Dobry, nazywam się Tomasz Jaxa Kwiatkowski. Przedstawiam tutaj obraz najsłynniejszego impresjonisty francuskiego Edgara Degas, który malował wspaniałe obrazy właśnie techniką impresjonistyczną, także dewinizmu, czyli w tle, w tle jest to widoczne. Tutaj jest jego praca wykonana równo sto lat temu, jak ja malowałem kopię, czyli sto lat temu do mojej kopii. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym wykonał w pastelu właśnie obraz Błękitne tancerki i one właśnie tutaj przedstawiają właśnie taki rytm taneczny, jest wiele i wiele barw właśnie ten malarz przedstawił. Oczywiście on wykonał w pastelu, ja kopię wykonałem techniką olejną, co może, może troszeczkę ten mój obraz wydawać się może odrobinkę różny, ale dlatego właśnie, bo jest inna technika wykonania. Dlaczego artysta Degas namalował właśnie w pastelu? Bo właśnie w latach, już pod koniec lat osiemdziesiątych zaczął tracić wzrok właśnie i, i dlatego on zmienił technikę malarską z oleju na, na pastele. Ja wykonuję na razie obrazy w oleju, a wiadomo, także tutaj tłumaczę wszystkim, że wzrok dla artysty wzrok jest bardzo ważny i rzeczywiście z wiekiem troszeczkę słabnie i być może technika w miarę upływu lat, wiadomo, technika może być też stosowana inna.